Dobrze, witajcie kochani. Od trzech lat mam przygotowane... Zawsze te nasze wielkie piątki są takie szczególne i chcemy razem się spotkać wokół krzyża. I od trzech lat mam przygotowane rozważanie, którego z powodu okoliczności od trzech lat nie mogę powiedzieć.
Добрый вечер, дорогая церковь. Я уже на протяжении трех лет готовлю такие размышления на тему Страстной Пятницы, которые до этого времени еще не было возможности сказать.
Bo to rozważanie się nadaje tylko na normalne czasy.
Потому что эти размышления, они как бы пригодны только для нормального времени.
Więc najpierw mieliśmy pandemię i mocny lockdown,
Сначала была пандемия и карантин, локдаун,
potem kolejny rok pandemii,
потом следующий год пандемии,
a teraz w domu wielu z nas jest wojna.
а сегодня в домах множества из нас война.
I kiedyś jeszcze będą normalne czasy i myślę, że to rozważanie będę mógł się tutaj podzielić razem z nami nim.
Когда-то будут нормальные, спокойные времена, и я смогу этими мыслями поделиться здесь.
Niektórym już opowiadałem, to chodzi o tę szachownicę i wiecie, że cały czas czekam, od trzech lat o tym mówię i nie mogę się doczekać takiego normalnego Wielkiego Piątku.
Некоторым я уже говорил об этих своих мыслях, и я как бы дальше буду ждать такого нормального, спокойного э, этой Великой Пятницы, Страстной Пятницы.
Ale pomyślałem sobie, że może właśnie te okoliczności, w jakich dzisiaj spędzamy święta Wielkiej Nocy, może to właśnie jest, to, to są najbardziej normalne okoliczności.
Но потом я подумала, что, может быть, как раз-таки те условия, в которых мы живем сейчас, это такие самые нормальные э, условия для, э, для этих размышлений, для размышления над этой ночью.
Krzyż Jezusa jest właśnie pokazaniem tego, kim jesteśmy zostawieni sami sobie. Krzyż Jezusa pokazuje najlepiej, do czego jako ludzie jesteśmy zdolni.
Ага. Крест Христа показывает э, так наглядно, к чему мы способны как люди.
I nieraz słyszałem, że Jezus na krzyżu cierpiał najbardziej ze wszystkich ludzi i bardziej się cierpieć nie da.
Я очень часто слышал, что Христос э, на кресте терп- страдал, э, как никто никогда из людей не страдал.
Ja nigdzie nie znalazłem w Biblii takiej myśli.
Я нигде не нашел подтверждения в Библии этому,
Ludzie cierpią nie mniej.
потому что э, люди терпят не меньше, чем тогда Христос терпел.
Tomasz Morus, kiedy był torturowany, to zanim go zabito, po prostu znęcano się nad nim w sposób nie do wytrzymania.
Э, Тома, э, Томас Моррис, перед тем, как его убили, над ним издевались, э, ну, как просто невозможно пережить и выдержать.
Wyobraźcie sobie, wlewano mu rozgrzany ołów do gardła.
О, Боже. Э, Ему вливали э, раскаленное олово в горло.
Oczywiście w małych ilościach, żeby cierpiał, a żeby nie umarł.
И, конечно же, маленькими порциями, чтобы он э, как можно дольше страдал и не умер.
A potem po kawałku odcinano części jego ciała.
А потом по кусочкам отрезали его тело.
A on cierpiał z gigantycznym poparzeniem i do tego jeszcze odkłada, od, odcinano mu tak te kawałki ciała, żeby przypadkiem nie uszkodzić dużych naczyń, żeby się nie wykrwawił.
И эти кусочки тела отрезали ему в такой способ, чтобы не задеть э, таких жизненно важных артерий, чтобы он не умер.
I jak spojrzycie, chciałbym, żebyśmy w czasie, kiedy będziemy dalej śpiewać pieśni i się modlić, pochodzili i zobaczyli, tam są zdjęcia różnych sytuacji z czasów, kiedy ludzie cierpią niesprawiedliwie.
Э, Когда мы будем петь песню, я хотела бы, чтобы вы посмотрели эти фотографии. Здесь э, фотографии разных страданий э, в разное время.
I to są zdjęcia z różnych czasów, to nie są zdjęcia tylko z ostatniej wojny.
Это с разных времен э, фотографии, не только с последней войны.
Tam nawet jest ikona ze średniowiecza, mniej więcej z tych czasów, w których Tomaszowi Morusowi wlewano rozgrzany olej do gardła.
Там, там даже есть икона средне, э, со средневековья, когда как раз-таки э, Томасу Моррису вливали это олово в горло.
Rozgrzany ołów. I chciałbym, żeby dzisiaj wieczorem, dowiecie, bo żyjemy o tyle w wyjątkowym czasie, że dotąd wiele z tych wojen, które były na zdjęciach, były bardzo daleko.
Мы живем сегодня в таких временах, когда кажется, что множество из этих э, войн были очень-очень далеко.
W Syrii, w Czeczenii, w Ruandzie.
Э, В Сирии, в Чечне, в Руанде.
Albo były bardzo dawno,
Или были просто очень давно, как Аушвиц, как средне- Средневековье.
jak Auschwitz, jak w średniowieczu. Persowie przywiązywali kończyny do zwierząt i rozrywali ciała swoich wrogów.
Или как персы привязывали э, ок- конечности тела к коням и разрывали своих врагов.
Albo, co trudno sobie wyobrazić, zdzierali skórę, skórę z ludzi żywcem.
Или, что трудно себе даже представить, снимали кожу с людей живьем.
Znaczy, jeżeli przez chwilę się zastanowimy, co to znaczy zedrzeć z kogoś skórę z, z żywcem, naciąć tą skórę, a potem żywcem zdejmować ją z ciała człowieka, to tego nie da się zrozumieć, jak wielkie stoi za tym okrucieństwo.
Когда мы задумаемся о том, э, как это вообще сни- снимать, э, надрезать и снимать с кого-то шкуру, то э, невозможно представить, м, на- какой ужас просто стоит за этим.
Ale teraz to całe zło nie jest ani daleko, ani bardzo dawno temu.
Э, Но сейчас все это зло э, не является ни э, во времени далеко от нас, ни на расстоянии далеко от нас.
Ale jest teraz i tuż obok.
Это здесь, сейчас и рядом.
A dla wielu z nas nawet w naszych domach.
И для множества из нас прямо в наших домах.
Wiecie, i chciałbym, żebyśmy przechodząc, wiecie, teraz będziemy śpiewać kilka pieśni, będziemy się modlić, ale chciałbym, żebyśmy w czasie tej modlitwy zobaczyli, że tam zawsze w środku pomiędzy tymi zdjęciami jest krzyż Jezusa.
Э, Сейчас, когда мы будем петь, э, вы можете посмотреть эти фотографии и обратите внимание, что э, в центре них э, есть э, крест Христа.
I wiecie, za chwilę przeczytam opis śmierci Jezusa i można sobie zadać pytanie, po co to całe okrucieństwo?
Я прочитаю описание смерти Христа, и можно задать такой вопрос, э, для чего э, как бы это такая ужасная смерть была.
Czy Pan Bóg nie mógł nas zbawić inaczej?
Э, Неужели Бог не мог нас искупить э, в другой способ?
I to nie jest tak, że ja nie doczytałem książek, ale ja ciągle nie znam odpowiedzi na pytanie, dlaczego Jezus musiał umrzeć na krzyżu.
Я достаточно прочитал э, книг, э, но э, я не могу ответить в другой способ, почему Иисус э, должен был умереть на кресте.
Ja przeczytałem wiele odpowiedzi i teologowie od dwóch tysięcy lat udzielają coraz to różnych odpowiedzi, dlaczego Jezus umarł na krzyżu.
Теологи на протяжении двух тысяч э, лет э, разные ответы дают, почему Иисус умер на кресте.
Dlaczego w takim bólu, dlaczego tak okrutnie.
Почему именно так ужасно, почему в таких страданиях и боли.
Ale będę z wami szczery, żadna z tych odpowiedzi mnie nie przekonuje.
Но я буду с вами искренен, ни один из этих ответов теолога меня не убеждает.
Przecież to mogła być szybka śmierć przez rozstrzelanie, bez całego tego okrucieństwa.
Ну, потому что это могла быть, в принципе, быстрая смерть, без всего этого ужаса, например, выстрел какой-то.
Albo Pan Bóg mógł inaczej ustanowić na samym początku reguły gry i nie musiało się to wszystko wydarzyć.
Или Господь мог с самого начала э, по-другому уложить правила игры, чтобы это вообще все не произошло.
Więc dla mnie osobiście krzyż jest ciągle tajemnicą.
Поэтому для меня лично крест э, — это дальше какая-то тайна.
Ale chciałbym was zachęcić do takiego zaufania, że ta tajemnica pomaga nam po prostu ufać, że Bóg, Bóg jest
Э, Но я бы хотел вас э, как бы поощрить доверять, э, доверять Богу э, и этому кресту, что, во-первых, Бог есть,
i mimo wszystko nic nie wymyka mu się spod kontroli.
и несмотря ни на что, э, ничто не уходит из-под Его контроля.
Więc tej krzywdy na tych zdjęciach, które widzicie, jest bardzo, bardzo dużo.
Э, Этих крестов э, на фотографии много,
I tego zła, które się dzieje tuż obok nas, nie da się w prosty sposób wytłumaczyć.
и это зло, которое происходит вокруг нас, его невозможно простыми словами объяснить.
Ale można po prostu zaufać Panu Bogu i I po prostu Mu zaufać.
Но можно просто довериться Богу и просто Ему доверять.
Dlatego mamy takie karteczki przygotowane. Nie rozumiem, ale ufam.
Поэтому у меня есть такие карточки приготовленные. Не понимаю, но доверяю.
Nie zgadzam się z tym, co się dzieje, ale wierzę.
Не согласен с тем, что происходит, но верю.
Pęka mi serce, ale wierzę, że w wieczności Bóg może wszystko naprawić.
Э, у меня с- э, разбитое сердце, но я верю, что в вечности Бог может все исправить.
Ogarnia mnie przerażenie, ale ufam, że Bóg jest dobry, a Jego łaska trwa na wieki.
Э, Я потрясен, но верю, что Бог добр и Его любовь э, вовеки.
Nie mieści mi się to w głowie,
Э, У меня не вмещается в голове,
ale wierzę, że Bóg z największego zła może wyprowadzić dobro.
но я верю, что Господь самого большого зла может сделать добро.
I wiecie, te zdjęcia mi przynajmniej uświadamiają, że przy całym okrucieństwie tego, co dzieje się wokół nas, czasy, w których żyjemy, wcale nie są wyjątkowe.
И все эти фотографии, они просто дают мне понять о том, что те времена, в которых мы живем, и все эти ужасы, они не исключительные.
My żyjemy cały czas w tak samo złym świecie.
Эм, То есть мы все время живем в одинаково злом мире.
I ten świat był tak samo zły rok temu, dziesięć lat temu i sto lat temu.
И этот мир был одинаково злой год назад и сто лет назад.
I czasem było to bardziej, czasem mniej widać, ale to jest ciągle tak samo zły świat.
Э, Временами это э, лучше видать, э, в- видно, и временами хуже, но это одинаково плохой мир.
I niezmiennie w tym złym świecie ciągle krzyż jest ratunkiem.
И неизменно в этом злом мире крест является спасением.
Więc może teraz to jest taki właśnie najprawdziwszy moment, w którym widzimy, jak bardzo zły jest świat i jak cudowny jest ratunek, który Bóg daje nam z krzyża.
И сегодня в, в тех обстоятельствах, в которых мы живем, э, мы как никогда можем видеть э, то спасение и ту силу, которую дает крест.
Wiecie, w Ewangelii Marka ile razy ludzie zobaczyli, że Jezus czyni cuda, czyni znaki, wszystko się dobrze układa, to chcieli Go obwołać królem i mówili, że to jest Chrystus.
Э, В Евангелии Марка, когда люди видели все те чудеса, которые делает Иисус, они на- хотели назвать его царем.
A Jezus za każdym razem mówił, nie mówcie nikomu.
А Иисус каждый раз говорил: «Не говори никому».
I tam jest tak jeden moment, w którym dowiadujemy się, dlaczego Jezus kazał im milczeć.
И там есть один такой момент, когда мы догадываемся, почему Он просил их молчать об этих чудесах.
Mówi, nie mówcie nikomu, dopóki Syn Człowieczy nie umrze i nie zmartwychwstanie.
Э, Не говорите никому, пока э, Сын Человеческий не умрет и не воскреснет.
Wiecie, my myślimy, że my rozumiemy, kim jest Chrystus, kiedy widzimy uzdrowienia, znaki, cuda. Amen, alleluja.
Мы думаем, что мы понимаем, кем является Христос, когда видим э, исцеление, воскрешение.
A Jezus w tym krótkim fragmencie mówi: nie macie pojęcia, kim jestem. Nie mówcie o mnie nikomu, bo nie rozumiecie, kim jestem, dopóki nie zobaczycie grozy krzyża i chwały zmartwychwstania.
Но за этого короткого фрагмента Христос нам дает понять, что мы не имеем понятия, кто Он. То есть Он запрещает э, говорить о Нем, пока не увидите Его распятого, умершего и э, воскресшего.
Nie rozumiemy, czym jest chrześcijaństwo, dopóki nie zobaczymy okrucieństwa, do którego jako ludzie jesteśmy zdolni. Czy je widzimy w krzyżu, czy widzimy je w otaczającej rzeczywistości.
Мы не поймем, чем является христианство, пока мы не осознаем тот ужас, на который способны люди.
Więc Jezus tym nakazem milczenia mówi, nawet nie możecie myśleć, że rozumiecie, na czym polega chrześcijaństwo, na czym polega chodzenie za Jezusem, dopóki nie zobaczycie okrucieństwa krzyża.
Этим запретом Господь как бы говорит, что запретом говорить о Нем, что вы понятия не имеете, чем является христианство, пока не увидите Христа распятого и воскресшего.
I jest taka pokusa myślenia, że nasze chrześcijaństwo to jest po prostu tylko uśmiech i radość i cud za cudem.
И есть такой соблазн думать, что христианство — это только радость и чудеса за чудесами.
Ale nie rozumiemy, czym jest chrześcijaństwo,
Но мы не понимаем, чем является христианство,
jeżeli nie zobaczymy, od jak okrutnych siebie samych ratuje nas Bóg na krzyżu.
если мы не поймем, от насколько ужасных самих себя Бог спасает нас на кресте.
Chciałbym przeczytać ten fragment z Ewangelii Marka, który opisuje to, co dzisiaj wspominamy.
Я прочитаю фрагмент из Марка, который описывает то, что мы сегодня вспоминаем.
A potem już będziemy się modlić. Tak przyprowadzili go na miejsce zwane Golgota, co w tłumaczeniu znaczy miejsce czaszki. I dali mu do picia wino zmieszane z mirrą, ale on nie chciał pić, a wtedy go ukrzyżowali i rozdzielili jego szaty, rzucając o nie losy, co kto ma wziąć sobie. A gdy go ukrzyżowali, była godzina dziewiąta. Umieścili też napis podający powód jego skazania, a głosił on król Żydów. Ukrzyżowali też wraz z nim dwóch przestępców, jednego po prawej, a drugiego po lewej stronie. I w ten sposób wypełniły się słowa Pisma, uznano go za jednego z przestępców. A ci, którzy przychodzili obok, kręcili głowami i mówili: hej, ty, który burzysz świątynię i w trzy dni ją odbudowujesz, zejdź z krzyża i ratuj siebie. Podobnie drwili między sobą arcykapłani wraz ze znawcami prawa. Innych uratował, a siebie samego uratować nie może. Chrystus, Król Izraela, niech teraz zejdzie z krzyża, abyśmy zobaczyli i uwierzyli. Ubliżali mu również ci, którzy wraz z nim byli ukrzyżowani. A około południa całą ziemię zaległa ciemność i trwała aż do godziny piętnastej. A o tej godzinie Jezus zawołał: Eloi, Eloi, lama sabachtani, co w tłumaczeniu znaczy: Boże mój Boże, dlaczego mnie opuściłeś? A niektórzy ze stojących obok, gdy to usłyszeli, powtarzali między sobą: spójrzcie, woła Eliasza. Ktoś podbiegł, nasączył gąbkę Kwaśnym winą, zatknął mu na trzcinę i próbował dać mu pić, mówiąc do pozostałych: zostańcie, zobaczymy, czy Eliasz przyjdzie go zdjąć. Jezus zaś zawołał donośnym głosem i wydał ostatnie tchnienie. A wtedy zasłona przybytku rozdarła się na dwoje, z góry na dół, a setnik, który stał naprzeciw niego, gdy zobaczył, w jaki sposób Jezus umarł, stwierdził: ten naprawdę był Synem Boga.
И привели его на место Голгофу, что значит лобное место, и давали ему пить вино со смирное, но он не принял. Распявшие его делили одежды его, бросая жребий, кому что взять. Был час третий, и распяли его. И была надпись вины его: «Царь Иудейский». С ними распяли двух разбойников, одного по правую, а другую по левую сторону. И сбылось слово Писания: «И к злодеям причтен». Проходящие злословили его, кивая головами своими и говоря: «Э, разрушающий храм и в три дня созидающий, спаси себя самого и сойди с креста». Подобно и первосвященники и книжники, насмехаясь, говорили друг другу: «Других спасал, а себя спасти не можешь. Христос, Царь Израилев, пусть сойдет теперь с креста, чтобы мы видели и уверуем». И распятые с ним поносили его. В шестом же часу настала тьма по всей земле и продолжалась до часа девятого. В девятом часу возопил Иисус громким голосом: «Элой, Элой, лама савахфани», что значит: «Боже мой, Боже мой, для чего ты меня оставил?» Некоторые из стоявших тут, услышав, говорили: «Вот Илию зовет». А один побежал, наполнил губку уксусом и, наложив на трость, давал пить ему, говоря: «Постойте, посмотрим, придет ли Илия снять его». Иисус же, возгласив громко, испустил дух. И завеса в храме разодралась надвое, сверху донизу. Сотник, стоявший напротив его, увидев, что он так возгласив испустил дух, сказал: «Истинно человек сей был Сын Божий».
Wiecie, jest takie narzędzie, które się nazywa analiza literacka i to jest narzędzie do badania treści gazety, na przykład o czym piszą albo o czym mówi tekst Biblii.
Есть такой исследовательский инструмент, который называется как буквенный анализ для, для исследования текстов.
I to jest takie bardzo proste narzędzie, że się bada po prostu dany tekst, na jaki temat mówi i potem w gazecie można zobaczyć, że trzydzieści procent powierzchni gazety na przykład mówi o notowaniach giełdowych, dziesięć procent o inflacji, siedemdziesiąt procent, a to już mi się niezło odkłada, pięćdziesiąt procent o działaniach wojennych.
Угу. То есть это такой инструмент, с помощью которого исследуют текст и потом могут сделать такую как бы статистику и сказать, что там десять процентов, например, говорят о каких-то заболеваниях, там пятьдесят процентов о финансовых проблемах.
Wiecie, i my w tym tekście widzimy najważniejszy temat, to jest tekst o tym, że Jezus umarł.
И, но в этом тексте мы видим самую важную тему — это тема того, что Христос умер.
I gdybyśmy różnymi kredkami zaznaczyli, o czym mówią te wersety, to ten kawałek, który mówi o śmierci Jezusa, to jest bardzo mały, około pięć procent.
И если бы мы разными цветами подчеркивали фрагменты на тему, ну, на тему, о чем они говорят, то э, того вот цвета, которым мы позначали бы смерть Христа, его было бы очень мало, около пяти процентов.
A ponad sześćdziesiąt procent tego tekstu to jest o tym, że ludzie, którzy stali wokół, się śmiali.
Но э, более сорока процентов это было бы о том, что люди, которые стояли вокруг, они насмехались.
Wiecie, zero szacunku dla majestatu śmierci. Oni drwili i po prostu dokuczali skazańcowi.
То есть э, никакого уважения к, к человеку, который э, сказан на смерть. Они его продолжали дразнить и докучать ему.
Gdybyśmy, wiecie, nie wiedzieli, że dla nas Jezus jest najważniejszy, a Jego śmierć jest zbawcza, znaleźlibyśmy to jako starożytny tekst, to byśmy myśleli, że to jest tekst o tym, jak ludzie się śmiali ze skazańca.
Если бы мы <clears throat> как бы не понимали, как важен для нас Христос, э, и мы нашли бы этот древний текст, мы бы поняли, что мы бы для себя этот текст приняли, что он о том, как люди насмехались с, с тех, кто казнен.
Wiecie, wszyscy widzieli cierpienie i się z niego śmiali, a jeden setnik, widząc, w jaki sposób Jezus umiera, powiedział, On jest Synem Bożym.
Вокруг него люди смеялись, большинство смеялись над ним, и один сотник, увидев его и как он испустил дух, сказал: «Это истинно Сын Божий».
Natomiast ponad sześćdziesiąt procent tego tekstu to jest o tym, że ludzie się śmiali.
Но более шестидесяти процентов этого текста — это как раз-таки о том, что остальные люди смеялись над ним.
I krótkie zdanie o setniku, który widząc, jak Jezus umiera, mówi, to jest Syn Boży.
И всего лишь одно короткое предложение о сотнике, который понял, что это Сын Божий.
Nie mieści mi się to w głowie, ale Bóg z największego zła potrafi wyprowadzić dobro.
Это не вмещается в голове, но Бог самого большого зла может произвести добро.
Jestem przerażony, ale ufam, że Bóg jest dobry, a Jego łaska trwa na wieki.
Я абсолютно потрясен, но я верю, что Божья милость э, вовеки.
Pęka mi serce, ale w wieczności może wierzę, że Bóg z największego zła może wyprowadzić największe dobro.
Мое сердце разбито, но я верю, что с самого большого зла Господь сделает добро.
Chciałbym, żebyśmy teraz się wspólnie modlili, żebyśmy podchodzili do tego stołu. Będą przy tym stole nasi liderzy. Będziemy mieli na to cztery pieśni, więc nie musimy ruszyć na szybko, ale powoli w czasie tych kolejnych pieśni, przez najbliższe pół godziny, jak będziemy śpiewać, podejdź do tego stołu i pozwól, żeby ktoś położył na ciebie ręce i cię błogosławił. Powiedział, błogosławię cię w imieniu Jezusa.
У нас будет около, у нас будет четыре, четыре песни, поэтому мы не будем спешить, но подходя к этому столу, э, здесь будут лидеры, и позволь, чтобы на тебя возложили руки и благословили тебя.
A też chciałbym was zachęcić do takiego gestu, wiecie, na tym stole komunijnym leżą te kartki z takimi tekstami, jak przed chwilą wyczytałem.
Э, Я вас хочу э, также э, пригласить. На этом, э, на, на столах лежат э, подобные э, ли- надписи, из которых я читала.
Jeśli któryś z tych napisów też odzwierciedla twoje, twoją trudność w tym, żeby zobaczyć w największym źle jakiś Boży sens,
Э, Если э, к- какая-то из этих надписей отражает то, что в твоем сердце, то есть что тебе трудно э, увидеть э, какой-то смысл в этом зле.
to chcę, żebyśmy my w tym, wiecie, wszyscy się śmiali, a jeden setnik wierzył.
Все смеялись, а один только сотник верил.
Ja chcę, żebyśmy my też byli tymi jak ten setnik, którzy powiedzą, nie rozumiem, ale wierzę, że Bóg z największego zła potrafi wyprowadzić największe dobro.
Я хочу, чтобы мы были как этот сотник, э, который как бы говорит, что я не, ве- не понимаю, но верю, что Господь самого большого зла может сделать добро.
Więc widząc na przykład to zdjęcie z Kambodży, dzieci, które ukrywają się przed nalotem z napalmu,
И видя, например, эти фотографии с Камбоджи, когда э, дети э, с- прячутся от бомбардировок,
żebyś wziął tą kartkę i po prostu powiedział, Boże, nie wierzę, ale ufam. I żebyśmy naszym wyznaniem wiary też zakleili to wszystko, co tutaj się złego wydarza.
чтобы мы своим э, как бы признанием веры и доверия Богу э, заклеили все, что здесь э, изображено.
I niech to będzie nasze wyznanie wiary, że w wieczności Bóg zakryje całe zło.
Чтобы это было нашим э, провозглашением веры, что в вечности Господь покроет все зло.
Że krzyż Jezusa właśnie tak działa, że każde zło może przykryć.
Что крест Христа как раз-таки действует, что Он может все зло закрыть.
I czasy, które są teraz, wcale nie są wyjątkowe, bo te zdjęcia są z różnych epok.
И те времена, которые мы проживаем сейчас, они не исключительные, потому что мы здесь видим фотографии с разных времен, с разных эпох.
Świat, w którym żyjemy, jest nieskończenie zły,
Мир, в котором мы живем, он бесконечно злой.
a Bóg jest wciąż tak samo dobry.
А Господь э, все время также добр.
I Jego krzyż nas ratuje.
И Его крест нас спасает.
I przykrywa całe zło.
И э, победит всякое зло.
To, które było bardzo dawno temu i to, które dzieje się teraz.
И то, которое было давно-давно, и то, которое сейчас.
I to, które było bardzo daleko i to, które jest tak blisko.
И то, которое было очень далеко, и то, которое происходит рядом с нами.
Nie potrzebujemy wojny, żeby opłakiwać śmierć swoich bliskich.
Нам не нужна война для того, чтобы оплакивать смерть наших близких.
Ciągle żyjemy w świecie, który jest niesprawiedliwy i okrutny.
Мы все время живем э, в мире, который несправедливый.
I ciągle Bóg jest tak samo dobry.
А Господь э, также само добр.
Więc wyznajmy to w tej pieśni, że Bóg jest dobry, a przejdźmy też, to, to niech będzie czas, kiedy przechodzimy, zobaczmy te zdjęcia, podchodźmy powoli do wieczerzy. Liderzy, proszę, ustawcie się przy tych stołach, żeby błogosławić każdego. Jeżeli zobaczysz, że osoby, które się modlą, są zajęte i modlą się z kimś, to poczekaj, w czasie następnej pieśni, następnego refrenu podejdziesz do wieczerzy, ale nie podchodź, kiedy nikt nie może na ciebie położyć rąk i modlić się razem z tobą.
Э, Я вас приглашаю к э, причастию, и будут стоять лидеры, которые могут за нас помолиться и благословить нас. И если ты видишь, что э, они заняты молитвой э, над кем-то другим, то подожди минутку, не подходи к столу без возможности э, того, чтобы тебя кто-то благословил.
Mhm. I w dowolnym momencie też podejdź i powiedz: Boże, ja wierzę, że największe zło przykrywa Twój krzyż i Twoja moc.
А, И можешь в любое время подойти э, к этим снимкам и просто сказать: «Боже, я верю, что Твой крест покрывает всякое зло».
A jak się, a jak się skończy to nabożeństwo, zasłońmy te wszystkie okrutne zdjęcia. Jak się skończy to nabożeństwo, niech już wszystkie te złe zdjęcia będą zasłonięte.
И когда уже закончится это служение, то пусть э, все эти м, такие злые фотографии будут уже э, заслонены нашим доверием.
Panie Boże, ja dziękuję Tobie za moc krzyża.
Господь, я благодарю Тебя за силу креста.
Czasem jesteśmy silni, łatwo nam się wyznaje to zaufanie w Twoje błogosławieństwo i chcemy widzieć Twoje cuda.
Вместе мы сильны, Господь, и мы доверяем Тебе и хотим видеть Твои чудеса.
A czasami sami jesteśmy poddawani próbie, jak uczniowie, kiedy patrzyli na krzyż Golgoty.
И врем- временами мы, когда мы сами, мы м, поддаемся испытаниям, Боже, как Твои ученики, когда они смотрели на Голгофу.
I tam pod tym krzyżem można było we wszystko zwątpić.
И там под тем крестом, под Голгофой, можно было бы за- во всем засомневаться.
Można zgorszyć się zuchwałością zła.
Э, Можно согласиться с, э, со злом.
Można płakać z powodu tych, którzy szydzą.
Э, Можно плакать и за тех, которые м, обижают других.
Ale Boże, ja wierzę, że tam pod krzyżem rodzi się wiara,
Господь, но я верю, что там под крестом рождается вера,
która góry przenosi.
которая горы передвинет.
Wiara, która pozwala nam wyznać, że Bóg jest dobry, a Jego łaska trwa na wieki.
Вера, которая позволяет нам признать, что Ты добр и Твоя милость вовеки.
I proszę Ciebie, Boże, żeby przy tych komunijnych stołach teraz w życiu każdego z nas, Boże, żeby rodziła się taka wiara.
И я прошу Тебя, Господь, чтобы при этих столах с вечерей рождалась именно такая вера.
Panie, ja proszę Ciebie, żeby ten chleb i to wino było naszym duchowym pokarmem.
Господь, я молю Тебя о том, чтобы это, этот хлеб и вино были нашей духовной едой.
Proszę Ciebie, Boże, żebyśmy wyszli stąd naprawdę wzmocnieni.
Я прошу Тебя о том, чтобы мы вышли отсюда на самом деле укрепленными.
Amen.
Аминь.